Minął kolejny tydzień wojny na Ukrainie, zatem czas na następny materiał z podsumowania całego konfliktu, jak i wydarzeń z nim związanych. Ja jestem Grzechu40 i zapraszam do wysłuchania mojego reportażu. Przy czym zaczniemy go od gospodarki, potem przejdziemy do geopolityki, zaś na działaniach frontowych zakończymy. Zatem zaczynajmy. A jako pierwszy weźmiemy na tapet temat polskiej pomocy dla Ukrainy. Jak opublikowało Ministerstwo Finansów, wsparcie dla Ukraińców na terenie Polski i polskich rolników, którzy ponieśli straty w związku z sytuacją geopolityczną. Głównie chodzi tutaj o niekontrolowany transport zboża technicznego przez naszą wschodnią granicę. Wyniosło do 31 października 2024 roku 37 miliardów 300 milionów złotych, zaś do końca roku 2025 zgodnie z planami rządu ma wynieść 47 miliardów 400 milionów złotych. Jak przypomnę, już 26 sierpnia bieżącego roku gabinet prezydenta Andrzeja Dudy wyceniał ogólną wartość pomocy Polski na rzecz walczącej Ukrainy na 100 miliardów złotych, co w połączeniu z najnowszymi danymi z Ministerstwa Finansów dałoby ostateczną kwotę około od 120 do 130 miliardów. Słowem, wojna dla nas droga jest, choć na papierze w ogóle nie nasza i nas w zasadzie nie dotycząca. Jest to o tyle przykre, że jak wspomniałem w ostatnich tygodniach Polska osiągnęła równocześnie próg największego deficytu budżetowego w całej swojej historii, zaś z każdym miesiącem się on jedynie sukcesywnie powiększa, co bardzo źle rezonuje z unijnymi wymogami dotyczącymi transformacji energetycznej kraju. Dla przykładu, jak wyceniły polskie elektrownie jądrowe, budowa pierwszej elektrowni atomowej na naszej ziemi wyniesie podatników 192 miliardy złotych, co z pewnością zrówna się z kosztami wojny do momentu podpisania porozumienia pokojowego. Czyli gdyby nie pomoc Ukrainie, mielibyśmy, mówiąc w cudzysłowie, darmową elektrownię atomową wielkiej mocy. Mielibyśmy tańszy prąd, a co za tym idzie, bardziej konkurencyjne ceny produktów na rynku. A skoro już o tych produktach mowa, 20 grudnia wszedł w życie unijny zakaz importu rosyjskiego LPG, którego Polska była jednym z największych odbiorców. Dla przykładu, jeszcze w 2023 roku nasz kraj sprowadził ze wschodu 1 200 000 ton podobnego paliwa, co stanowiło dokładnie 45,8% wszelkich jego dostaw z zagranicy. Słowem, dla około 8 milionów użytkowników, 3 milionów kierowców i 4,5 miliona gospodarstw domowych gaz stanie się droższy od nowego roku.
Tym bardziej, że zgodnie z nową taryfą dystrybucyjną zatwierdzoną przez prezesa URE, nowe stawki paliwa gazowego wprowadzone od 1 stycznia 2025 roku wyniosą o 24,7% więcej niż te dotychczasowe. Słowem, ponownie czekać nas będzie skokowe podrożenie wszystkiego w gospodarce. Wszystko po części spowodowane jest sankcjami i wojną, po części Unią i Zielonym Ładem, gdzie sam Tauron ogłosił, że do roku 2035 połowa energii elektrycznej w naszym kraju będzie pochodziła z OZE, zaś w 2040 roku Polska rzekomo będzie neutralna klimatycznie. Wracając jednak do większej skali, Unia Europejska zaczęła ponownie prowadzić rozmowy nad możliwością przejęcia rosyjskich rezerw kapitałowych w złocie. Przypomnę, mowa o 300 miliardach dolarów, aby pozyskać środki na rzecz odbudowy kraju pogrążonego wojną. Od siebie jedynie dodam, że doprawdy nie wiadomo, nad czym europejscy politycy tak zagorzale debatują, bowiem Rosjanie po swojej stronie już dawno temu przejęli i znacjonalizowali wszelkie zachodnie rezerwy kapitałowe. Zachodnie przedsiębiorstwa, zachodnie marki. To, iż Zachód boi się przeprowadzić akcję odwetową, na której dodatkowo by zarobił, uwidacznia jedynie wciąż niesłabnące wpływy Putina w kuluarach wielkiego świata. Kolejna sprawa to kanadyjskie granice ze Stanami Zjednoczonymi. Jak przypomnę, Donald Trump zagroził Kanadzie i Meksykowi, że jeśli kraje te nie uszczelnią swoich linii granicznych w zakresie przepływu ludzi i narkotyków do USA, to obłoży je 25% cłami. Prezydent elekt został za te słowa publicznie skrytykowany w kraju i za granicą, jakoby miał doprowadzić do upadku gospodarki. Ale tak się nie stało. Wręcz przeciwnie, Kanada, która poczuła nóż na gardle, w ostatnich dniach potwierdziła, iż przeznaczy 900 milionów dolarów na projekt uszczelnienia swoich linii granicznych zgodnie z wytycznymi Donalda Trumpa. Słowem, twarda polityka popłaca. Któż by pomyślał, ciekaw jestem, czy kiedykolwiek wpadnie na to polski rząd. Inna śmiesznostka dotyczy rosyjskiej konsumpcji alkoholu wysokoprocentowego. Jak donosi Rosstat, Rosjanie zaczęli pić jeszcze więcej niż do tej pory, a już do tej pory była to dosyć zatrważająca konsumpcja. Obecnie wzrosła ona dodatkowo o 21%, przez co Wladimir Putin postanowił wprowadzić kontrowersyjną ustawę zakazującą podarowywania alkoholu w prezencie.
Tak oto, jeśli ktokolwiek w narodzie złamie obowiązujące restrykcje i ktoś inny na niego doniesie, delikwent zapłaci od 5 do nawet 100 tysięcy rubli kary, czyli w przeliczeniu na nasze od 200 zł do 4000 zł. Zresztą, o czym warto wspomnieć, jak co roku rosyjski dyktator wziął udział w tak zwanym czacie z narodem, w trakcie którego przez 4,5 godziny odpowiadał na żywo na pytania rodaków z internetu. Oczywiście, jak rok temu, wszystko było odpowiednio cenzurowane, jednakże dochodziło tam do licznych incydentów, bo nie sposób zapanować nad taką ilością komentarzy. Ogółem naród rosyjski zadał swojemu wodzowi ponad 2 miliony pytań, a tematem przewodnim były wysokie ceny w kraju, trudna sytuacja gospodarcza i koniec tak zwanej operacji specjalnej. W skrócie Putin oznajmił, że wszystko jest pod kontrolą. Rosja uniknęła upadku w przepaść geopolityki i dzięki niemu stała się znacząco mocniejsza. I teraz zacytuję jego wypowiedzi. Cytuję. Wszystko, co działo się z Rosją wcześniej, prowadziło nas do całkowitej, praktycznie totalnej utraty naszego suwerennego statusu. A bez suwerenności Rosja nie może istnieć jako niezależne państwo. Zrobiłem wszystko, aby Rosja była niezależnym, suwerennym mocarstwem, które potrafi podejmować decyzje we własnym interesie, a nie w interesie tych państw, które ciągnęły ją do siebie, aby wykorzystać je do swoich celów. Rosja jest gotowa do kompromisów z Ukrainą, choć nie widzę możliwości, aby po stronie Kijowa Wołodymir Zełenski mógł się stać sygnatariuszem jakichkolwiek porozumień pokojowych. Jest on przywódcą nieprawomocnym. Koniec cytatu. A także cytuję, Rosja znajduje się w stabilnym stanie gospodarczym, co przekłada się na rozwój kraju, a wzrost cen wynika z faktu, że dochody Rosjan rosną szybciej niż ilość dóbr w gospodarce. Jesteśmy silni przez ostatnie 2-3 lata, staliśmy się mocniejsi, wzmacniamy nasze zdolności obronne, gotowość bojowa naszych sił zbrojnych jest obecnie najwyższa na świecie. Koniec cytatu. Słowem typowe polityczne bajduły. Jako kontrargument dla sytuacji gospodarczej nadmienię, że w przypadku niektórych produktów inflacja w kraju wynosi już 70%. Bajdułami nie są jednak dane dotyczące polskich sił zbrojnych, które ponownie przyrosły na sile. Jak poinformował Paweł Bejda, wiceminister obrony narodowej, wpłynęła do nas kolejna partia czołgów podstawowych K2 Black Panther, co oznacza, że wojsko dysponuje już 84 sztukami podobnego oręża.
Ponadto Ministerstwo Obrony Narodowej zamówiło następną partię karabinów Grot, pistoletów WIS-100, a także granatników podwieszanych pod groty. Wartość zamówienia to 1 miliard 100 milionów złotych, co definiuje podobne zamówienie jako jedno z większych w tym roku. Ogółem w kontrakcie mowa o 13 tysiącach pistoletów dla armii, 45 tysiącach karabinów i 1300 granatnikach, które trafią na poczet naszego wojska do roku 2029. Co potwierdził także Władysław Kosiniak-Kamysz. Wracając jednak do Ukrainy, Wołodymir Zełenski wypowiedział się na temat odbytej tydzień temu rozmowy z prezydentem elektem Donaldem Trumpem. Powiedział on, że Ukraina nie ma zamiaru podpisywać szybkiego i nieprzemyślanego paktu pokojowego, co Trump rzekomo rozumie. Jednakże amerykański elekt nie dysponuje jeszcze pełnymi informacjami dotyczącymi konfliktu, strat i sił każdej ze strony. Z kolei Trump miał powiedzieć, cytuję, prezydent Rosji Wladimir Putin powinien przygotować się do zakończenia wojny, ponieważ poniósł znaczne straty i przegrał. Koniec cytatu. Wszystko jednak nie zmienia faktu, że Kongres USA przyjął nową ustawę o wydatkach obronnych na rok 2025, opiewającą na kwotę 895 miliardów dolarów. Abstrakcyjna kwota. Dla każdego innego narodu świata byłaby ona nie do pomyślenia. W każdym razie dokument przewiduje zwiększenie inwestycji w regionie Indo-Pacyfiku, określa specjalne środki na odstraszanie Chińskiej Republiki Ludowej i pomoc wojskową dla Tajwanu, środki na odstraszanie Federacji Rosyjskiej od obszarów europejskich paktu NATO, środki dla Bliskiego Wschodu i choć przedłużono również okres wspierania Ukrainy do roku 2026, to jednak póki co oficjalnie w roku 2025 nie przewidziano na ten cel ani jednego dolara, co może wprowadzać w konsternację i nie ma się czemu dziwić, bowiem jak donosi Independent, cytuję, państwo Xi Jinpinga jest uważane za największe zagrożenie dla bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych. Ostatnie raporty Pentagonu unaoczniają gwałtowny postęp w statusie militarnym. Chiny inwestują w zbrojenia, budowę nowych głowic jądrowych i stanowią coraz większą presję na Tajwan, nagminnie naruszając swoimi wojskami jego wody terytorialne. Koniec cytatu. Wracając jednak do Europy. Finlandia zapowiedziała kolejny 26. pakiet pomocowy dla walczących opiewający na sprzęt zimowy w kwocie 25 milionów euro. Zaś Dania i Francja ogłosiły przyspieszenie wysyłki 78 pojazdów Cezar. Natomiast szefowa Unii Europejskiej Ursula von der Leyen zapowiedziała następny 16. pakiet sankcyjny na Federację Rosyjską, a także następny pakiet pomocowy dla Kijowa w kwocie 31 Miliardów euro. Na koniec dodam, iż zgodnie z raportem Instytutu Studiów Zagranicznych Hanguk w Seulu łączna wartość pomocy militarnej wysłanej z Korei Południowej do Federacji Rosyjskiej wynosi już ponad 6 miliardów dolarów, a opiewała ona na 20 tysięcy kontenerów z militariami. A teraz czas na omówienie frontu wojny, ale w pierwszej kolejności tej na Bliskim Wschodzie. Wojna w strefie Gazy dalej trwa. Izraelska żelazna kopuła działa przy tym coraz gorzej. Kilka dni temu rakieta jemeńskich bojowników Huti przedarła się przez obronę powietrzną Hebrajczyków i uderzyła w szkołę w stolicy kraju Tel Awiwie. Jak i w sobotę kolejny pocisk uderzył w zabudowę miejską stolicy. Dlatego też nie ma się czemu dziwić, iż zarówno Izrael, jak i Stany Zjednoczone dokonały masowych nalotów odwetowych na ów kraj, niszcząc tym samym centra dowodzenia, magazyny wojskowe i inne obiekty wykorzystywane przez rebeliantów, a powołuje się tutaj zarówno na oświadczenie rzecznika Sił Zbrojnych Izraela Daniela Hagari, jak i oświadczenie Centralnego Dowództwa USA. Do tego, jak podkreślił Benjamin Netanjachu, siły zbrojne Izraela zajmą kolejne obszary strefy buforowej w Syrii, które będą okupowane w przewidywalnej przyszłości. Słowem, nie przewiduje się obecnie oddania owych ziem na powrót Syrii. A co się dzieje w tejże Syrii? Ano gospodarka kraju weszła w hiperinflację. Lokalna waluta, tak zwany funt syryjski, stracił do dolara 270-krotnie. W samym roku 2023 inflacja wyniosła tam 141%. W roku 2024 było to kolejne 95%. Obecnie obywatele masowo wymieniają własną walutę kraju na te zagraniczne, bowiem ich własny pieniądz jest wart niewiele więcej od papieru, na którym go wydrukowano. Jak przewidują ekonomiści, aby PKB powróciło tam do poziomu sprzed roku 2010, kiedy wybuchła wojna, potrzeba będzie wielu dekad stałego i stabilnego rozwoju. Ogółem nowy rząd podjął decyzję o rozwiązaniu dotychczasowych frakcji rebeliantów, ponowne przeszkolenie ludzi i następnie utworzenie z nich nowej armii syryjskiej. W kraju pojawiły się także liczne protesty społeczne walczące o uznanie praw kobiet i sprzeciwiające się konserwatywnym rządom islamistów. Do tego pojawiły się obawy o to, czy gdy Syria doznająca przetasowania władzy i odbudowania stabilnych sił nie doprowadzi także do uwolnienia 60 tysięcy więźniów oraz osób przetrzymywanych w obozach internowania, a w konsekwencji odbudowy państwa islamskiego.
I tutaj przechodzimy do meritum, bowiem jak donosi The Wall Street Journal, Turcja zbiera obecnie masowe siły lądowe na granicy z Syrią, nieopodal kurdyjskiego miasta Ain al-Arab. Sytuacja przypomina dokładnie tę samą z roku 2019, kiedy to siły Recepa Tayyipa Erdogana przekroczyły linie graniczne i dopuściły się szturmu na północ kraju. Obecnie wiele wskazuje na to, że Turcja ponownie zaatakuje Syrię. A co z Libanem? Tam cały czas po podpisaniu umowy rozejmowej panuje względny spokój, czego rzecz jasna nie można już powiedzieć o samej strefie Gazy, gdzie jak podaje Ministerstwo Zdrowia zabitych zostało już ponad 45 tysięcy ludzi. Ogółem region jest cały czas odcięty od świata. Cały czas dochodzi tam do czystek na ludności cywilnej, czystek o charakterze etnicznym. Cały czas atakowane są obozy przesiedleńców i panuje skrajny głód. Pomimo kategorycznego nakazu zakończenia konfliktu nałożonego przez państwa ONZ-u nie wystosowano również cały czas żadnych kar na Izrael za łamanie prawa międzynarodowego. A teraz czas na omówienie frontu wojny na Ukrainie, przechodząc od południa na północ. W Chersoniu panuje względny spokój. Miasto jest w dalszym ciągu bombardowane i jak donosi Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy, w ostatnim czasie doszło tam do 5 szturmów sił nieprzyjaciela. Mimo wszystko były one stosunkowo słabe i nie zmieniły sytuacji w regionie. Jednakże im dalej na północ, tym gorzej się sprawy mają. Nikopol bombardowany, Orichowo, Nowoandriwka i Piatichatek atakowane. Rosja posuwa się naprzód w rejonie Makariwki, gdzie sama miejscowość została okrążona i przejęta, zaś jej obrońcy padli ofiarą rzezi. Od tygodni dla wszystkich było jasnym, że miasto upadnie, jednakże Kijów nie wydawał zgody na odwrót, efektem czego obrońcy zostali okrążeni. Pobliskie Stoporzewe także zostało przejęte. Wielka Nowosilka jest atakowana z trzech stron świata i kwestią czasu jest jej upadek. Obszar Kurachowego również jest dynamicznie przejmowany. Co prawda miasto już upadło w poprzednich tygodniach, jednakże obecnie Rosja pcha swoje oddziały dalej na wschód, co będzie skutkowało zajęciem Dachny w nadchodzącym czasie. Stary Terni przejęte, Sąciwka podbita. Dalej na północ Rosjanie nacierają na Słobiankę i Ukrainkę, gdzie zbliżyli się już do linii zabudowy wsi. Podobnie z Nowowasyliwką, Solonym i Zwirowym, gdzie wróg doszedł już do zabudowań. Słowem, osady z pewnością upadną w nadchodzącym tygodniu. Pokrowsk jest masowo bombardowany, zaś wróg naciera na południe od niego, walcząc i częściowo przejmując takie miejscowości jak Zelene, Dacheńskie czy Lisiwka. Nieopodal Promin doszło do znaczących zdobyczy terytorialnych. Oleksandropil bombardowany.
Toreck dynamicznie zdobywany, dzielnica po dzielnicy, Ciasiw Jar, który do niedawna pełnił na froncie istotne funkcje zaopatrzeniowe, zasadniczo w większości jest już zdobyty. Ogromne zdobycze terytorialne przy Wymce, gigantyczne zdobycze przy Wierchnokamiańskich, samo miasto upadło, Bielochoriwka atakowana, Terni częściowo zajęte i atakowane, Iwaniwka atakowana, Lozowa zdobyta, Zagriznoje przejmowane, Petropawliwka broni się resztkami sił. Notabene wróg osiągnął przy niej gigantyczne zdobycze terytorialne. Na północy Wowczańsk atakowany, a obwód kurski, no cóż, atakowany na 41 różnych odcinkach. Jak zauważył Instytut Studiów nad Wojną, powołując się na dane geolokalizacyjne, obszar kontrolowany przez Ukrainę w tym obwodzie sukcesywnie się kurczy, zaś w ostatnim tygodniu siły wroga znacząco zbliżyły się do miejscowości Darino i Kruglenkoje. Podsumowując cały front, dziś jak i przez ostatnie tygodnie, wręcz miesiące, jest po prostu fatalnie. Ukraina broni się resztkami sił, a te siły najwyraźniej jej nie wystarczają, bo kraj z miesiąca na miesiąc, tygodnia na tydzień sukcesywnie upada od połowy roku. Jak donosi The Guardian, wszystko jest kwestią faktu gigantycznych braków kadrowych w armii. Na front mają trafiać coraz starsze osoby, wycieńczone, nierzadko męczone alkoholizmem, brak nowych rezerw czy nawet jakichkolwiek rezerw. W ostatnim tygodniu doszło do tego, że Kijów zmuszony był przeflankować część oddziałów z wojsk obrony przeciwlotniczej do oddziałów szturmowych. Po prostu na froncie po stronie Ukrainy nie ma już kto walczyć. Dlatego też Pentagon od miesięcy stanowi naciski na Wołodymira Zełenskiego, aby ten obniżył próg wieku poborowego z 25 do 18 lat, zaznaczając tym samym, że Zachód zobowiązuje się przeszkolić nowych poborowych u siebie i na własny koszt. Mimo to Zełenski staje okoniem, kategorycznie odmawiając podobnej ustawie, co otwarcie skrytykował przewodniczący Rady Bezpieczeństwa Narodowego Białego Domu Sean Savett. I to tyle, jeśli chodzi o bieżące walki. Oczywiście w ostatnich dniach dochodziło także do dalszych ataków na Daleki Wschód. Czwarty raz od początku wojny ostrzelano rafinerię w Nowoszachtyńsku w obwodzie rostowskim. Dokonano ataku rakietami Storm Shadow na fabrykę paliwa rakietowego, tzw. Kombinat Kamieński. W dniu dzisiejszym zniszczono skład ropy stalowy Koń w obwodzie orłowskim. Ostrzelano także lotnisko w Kazaniu i to kilkukrotnie, co pokazało, że Rosja nie posiada już w ogóle obrony przeciwlotniczej na tym odcinku. Obrona taka znajduje się na froncie, gdzie 18 grudnia w wyniku Pomyłki Rosja zestrzeliła swój własny helikopter KA-52. Ogółem kraj Putina jeszcze przed wojną miał 130 egzemplarzy podobnej maszyny. Już do tej pory zestrzelono co najmniej 58 sztuk. Na koniec przed podsumowaniem strat wspomnę, co o wojnie mówią obecnie Zełenski i Putin. Pierwszy polityk przyznał, że Ukraina nie ma już sił na odbicie Krymu i Donbasu, co jest dosyć istotne, bo jak dotąd przez wszystkie lata wojny szedł on w zaparte, mówiąc, że to podstawowe założenie konfliktu i pytanie nie brzmi czy, a po prostu kiedy ziemie zostaną odzyskane. No cóż, obecnie przyznał on przed światem i samym sobą, że to były mrzonki. Z kolei rosyjski dyktator podsumował, że w 2024 roku wszystkie cele operacji zostały wypełnione, co potwierdził także szef rosyjskiego Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Walerij Gierasimow. Mimo wszystko nie jest to prawda, bowiem jak wyznaczał Putin, głównym celem na ten rok było przede wszystkim całkowite wyrzucenie wojska ukraińskiego z obwodu kurskiego, czyli z ziemi rdzenno-rosyjskiej. I choć faktycznie siły są wyrzucane z tych ziem, to jednak Putin sam przyznał, że nie wie, kiedy ostatecznie ten cel zostanie osiągnięty. Nie zmienia to faktu, że Rosja zdobyła w tym roku 4,5 tysiąca kilometrów kwadratowych ziemi i odbiła 190 osiedli. A teraz czas na raport strat. Od dnia 24 lutego 2022 roku Rosja miała stracić na Ukrainie około 774 110 żołnierzy, 9609 czołgów, 19 870 pojazdów opancerzonych, 21 284 zestawy artyleryjskie, 1256 wyrzutni rakiet, 1030 zestawów przeciwlotniczych, 369 samolotów, 329 śmigłowców, 20 735 bezzałogowych statków powietrznych, 2947 pocisków manewrujących, 28 jednostek nawodnych, 1 okręt podwodny, 31 972 pojazdy, w tym cysterny, a także 3662 jednostki sprzętu specjalnego. Z kolei w przypadku sił koreańskich, jak doniosła południowo-koreańska Narodowa Służba Wywiadowcza, co najmniej 100 żołnierzy zginęło, a 1000 zostało rannych. I to tyle ode mnie na dziś. Słowem konstatując cały materiał, nie ma powodu do świętowania, a w każdym razie nie ma tym podobnego powodu dla samej Ukrainy. Jest natomiast powód dla Polaków, dlatego że święta już tuż, tuż.
Dlatego też życzę Wam, być może troszeczkę, no, nie do końca szczęśliwy materiał na tym podobne życzenia, ale mimo wszystko życzę Wam spokojnych, radosnych, miło spędzonych świąt Bożego Narodzenia, spędzonych rzecz jasna w gronie najbliższych Wam osób, żebyście sobie odpoczęli w tym czasie, żebyście naładowali baterię przed następnym rokiem. Ja również postaram się to uczynić, dlatego też prawdopodobnie w następnym tygodniu wystąpi na kanale czarna dziura, jeżeli chodzi o materiał z Ukrainy. Po prostu nie zrobię tym podobnego podsumowania, gdyż wynika ono rzeczywiście sporo czasu. Wiecie, prześledzenie wszystkich wydarzeń ze świata, przygotowanie skryptów i tak dalej, i tak dalej. Dlatego też na tydzień zrobimy sobie przerwę, no a w nowym roku rzecz jasna potem powrócimy. Na dziś ode mnie to tyle. Jeżeli Wam się podobało, nie zapominajcie o łapkach, pamiętajcie o Patronite, subskrypcjach, wyświetleniach i tak dalej, i tak dalej. Hej ludziska, cześć!